My knees for you, don't.
Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Zapraszamy do gry FIFA zero siedem. Ależ atmosfera, wspaniała frekwencja miejscowych kibiców.
Chyba rzeczywiście nie ma dziś wolnych miejsc na tym stadionie.
A zatem zaczynamy. Pytanie, czy zaatakują od razu, czy może spokojnie będą starali się wyczuć przeciwnika. Zobaczymy. Widać ogromną determinację w grze tego zawodnika. I Kurani. Ten chłopak wie, jak grać głową. Song. Insua. Lincoln. Kobiaszwili. Pewnie teraz w obronie. Insua. Mocne uderzenie! Niepewnie tym razem bramkarz. Rzut rożny. Nieudane to dośrodkowanie z narożnika boiska. To jest faul. Rzut wolny. Ładnie podał. Hamit Altintop. Przedłużenie. Ładna kombinacyjna gra. Ma kilka opcji, co zrobi z piłką. Oliver Neuville. Insua. Szansa z dystansu. Sięgnął ją, ale zagrożenie nie minęło. Lincoln. Lovenkrands. Kluge. Wyjaśnia dalekim wybiciem. Dobrze się złożył. Hamit Altintop. I przejmują piłkę. Lovenkrands! Pogubiła się obrona. Rozbiegają się partnerzy. I sędzia wyciąga żółtą kartkę. To był faul, bo wślizg nie był udany. Słuszna decyzja arbitra. Żółta kartka.
To dobra decyzja sędziego.
Gol!
Stadion szaleje. To jest niesamowite zawsze uczucie.
Bramka! Pięknie, brawo! Bugelund.
Wiedzą, że są lepsi od przeciwników, którzy grają pod ich dyktando. Na pewno trener jest dumny ze swoich graczy, a kibice spokojni o wynik.
Trenerzy przekazywali swoje uwagi piłkarzom. Zobaczymy, jak udało im się ich zmotywować na drugie czterdzieści pięć minut. Dobrze zapowiada się ten atak. Lincoln! Bardzo ładnie w obronie. Song. Dobry powrót. Lovenkrands. Mają teraz zdecydowaną przewagę w ataku. Dobry odbiór. Ach, dobra piłka! Przejęcie piłki. Ależ agresywne krycie. No nie trafił w tej walce bark w bark. Teraz strzela! Od bramkarza. No i wracają do rywalizacji po tym golu.
Teraz już wiadomo, dlaczego niektórym piłkarzom płaci się tak bajeczne sumy. Proszę zwrócić uwagę, jak on znalazł sobie miejsce, jak się ustawił, jak strzelił. To po prostu świadczy o klasie.
I znów mamy otwartą sytuację. Jest równo. Remis. Jeszcze wszystko jest tutaj możliwe. Główkuje i to całkiem nieźle. Lincoln. Lovenkrands. Ładnie obrońca. Dobrze głową przedłużył. Hamit Altintop. Lovenkrands! I wyjaśnił wybiciem. Oliver Neuville. Próbował teraz zaskoczyć bramkarza z daleka. Kompletnie nie wyszło to uderzenie.
Nieudane wykończenie tej akcji, żeby nie powiedzieć nieudolne.
Ładnie przechwycił. Insua. Wybija na aut.
Ładnie skierował teraz głową do przodu. Ładnie z boku, czy będzie dośrodkowywał? Dobrze przewidział kolejny ruch przeciwnika. Lovenkrands. Aż miło patrzeć. Doskonałe panowanie nad piłką. Nie miał innego wyjścia, musiał tak zagrać. Song teraz. Arbiter kończy to spotkanie, w którym nie doczekaliśmy się rozstrzygnięcia.
Drużyna powinna być dzisiaj absolutnie zadowolona z tego wyniku. Remis, zwłaszcza kiedy się oddaje tak mało strzałów na bramkę, jest sukcesem.
Kończymy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz.